Pani to jest Lio, ale Lio, poczekaj, kochanie. Pseudonim Pan Owieczka. Ponieważ mieszka w boksie zewnętrznym, to troszkę musimy go na zimę zapuścić. Tak? I teraz już bardziej przypomina sznaucer. Już bardziej przypomina pana Owieczkę niż sznaucerka. Proszę, proszę, kochanie. Zobaczcie, jakie to jest słodkie stworzenie. Bardzo lubi piłeczki, lubi się bawić i pięknie się bawi sam. I sobie podrzuca, i ciamka, i zostawia, i później przybiega. No po prostu ekstra jest. Taki chłopak naprawdę spragniony i zabawy, i spacerów, i kontaktu z człowiekiem. No i teraz sobie nadrabia w schronisku. Prawdopodobnie był psem łańcuchowym. Jak przyjechał, to po prostu dramat. Dramat, jeden wielki kołtun i ciężko było się dopatrzyć jakiejkolwiek rasy. Ale jak go nasza grumerka obcięła, to ukazał się śliczny sznaucerek. A teraz to już taki misiu jest na zimę. No i zobaczcie, jak on się pięknie bawi. No to jest po prostu mega ekstra piesek. Ładnie już chodzi na smyczy, już wie, że idziemy do przodu i można sobie wąchać i można sobie pobiegać na długiej lince. Strasznie szybko się uczy, więc raz, dwa. No tak, no tak. Co ty masz? Co ty masz, Mimi? Raz, dwa zrozumiał, o co chodzi w spacerowaniu na smyczy. Pięknie zakłada szeleczki, raz, raz, raz. Bardzo jest biedny, bo trzyma w boksie do ostatniej chwili i naprawdę jak wychodzimy, to pierwsze chwile to jest praktycznie kupa za kupą, bo trzyma, dopóki po prostu już nie może, tak? E, siusiu to samo, także piesek bardzo czysty. No tak, no ojejku, ojejku. Tylko brać i kochać. Totalna słodycz. Lio. Gdzie jak się pięknie bawi? No dać mu piłeczkę i po prostu od razu jest zabawa. Wie, jak ją wykorzystać. Innych zabawek jeszcze nie, nie do końca kuma, co, o co chodzi w innych zabawkach, ale piłeczkę już zna i naprawdę ekstra się nią bawi. Tak, słodziaku? Tak, kochany mój? No tak. Przecudowny piesek.